Hej, witajcie w drugim vlogmasie. Dzisiaj pieczemy ciasteczka cynamonowe dla koni. Będziecie potrzebować do tego jedną szklankę mąki owsianej, możecie użyć też mąki pszennej, jeśli nie macie mąki owsianej, pół łyżeczki cynamonu, pół szklanki musu jabłkowego bez cukru. Ja mam akurat taki, który robiliśmy w domu z naszych jabłek, więc wiem po prostu, że on jest bez cukru i że tam są stricte same jabłuszka. Jedną łyżkę oleju kokosowego plus troszeczkę mąki do wałkowania. Generalnie wszystko jest bardzo proste. Musicie wymieszać najpierw wszystkie składniki. Na samym końcu, jak mieszając składniki, musicie dać olej. No i w sumie musicie to po prostu zrobić na kuleczkę, rozwałkować, a później wykrawać ciasteczka, tak jak my tutaj robiliśmy. W międzyczasie możecie sobie nastawić piekarnik na 155 stopni Celsjusza i na termoobieg, jeśli macie. Później generalnie jak wykroicie ciasteczka, przełożycie je na blachę, no i właśnie włożycie do piekarnika, to trzeba je przez godzinę tak jakby podsuszać, piec, jakby to powiedzieć, bo generalnie tu nie chodzi o to, żeby te ciastka były upieczone i żeby one po prostu się upiekły, tylko bardziej chodzi o to, żeby je trochę podsuszyć, żeby nam po prostu dłużej wytrzymywały. Więc przez około godzinę musicie je piec w tym 155 stopniach. Później jak zobaczycie, że one już się Wam tak jakby zaczęły brązowieć, takie zrobić jak ciastka ciastka, że tak powiem, to zmniejszacie piekarnik na 50 stopni Celsjusza i przez kolejną godzinę tak jakby dalej zostawiacie to na tym termoobiegu. Generalnie po tych 2 godzinach możecie je wyciągnąć. Jeśli byście je zauważyli, że one będą zbyt wilgotne, no to możecie je jeszcze podsuszyć, ale no nie macie też takiego obowiązku, tylko wtedy jak będziecie je przechowywać, no to najlepiej je przechowywać w lodówce lub w jakimś takim miejscu, żeby Wam po prostu się nie zepsuły. Bo jeśli je dobrze wysuszycie, no to one posłużą Wam i Waszym koniom znacznie dłużej niż jeśli będą wilgotne oczywiście. Bo trzeba pamiętać o tym, że to jest wszystko robione ręcznie, bez żadnych konserwantów i po prostu, no jak to nie ma konserwantów, to nie ma też jak, że tak powiem, wytrzymać nie wiadomo jak długo. Generalnie możecie je trzymać tak miesiąc, dwa w szczelnie zamkniętym pojemniczku lub w słoiku. Jeśli będą dobrze wysuszone, no to nic się nie powinno z nimi dziać, tak do 2 miesięcy myślę na spokojnie. Także jakbyście zauważyli, że cokolwiek się zaczyna robić niepokojącego z ciasteczkami, to pamiętajcie, nie podawajcie wtedy koniom.
Ale jeśli wszystko jest w porządku, no to jak najbardziej. To myślę, że się ucieszą i też to będę akurat nagrywać na następny dzień, żebyście po prostu zobaczyli reakcję koni na te ciasteczka. Generalnie od ponad tygodnia jestem chora i nie umiem się wyleczyć, co pewnie słychać. Mam nadzieję, że też to nie wpłynie na te vlogmasy, bo jeśli po prostu mi się pogorszy, no to będzie ciężko, żeby nagrywać je dalej. Aczkolwiek chciałabym w tym roku w końcu z nimi podołać do końca. I tak, dlaczego zrobiłam ciasteczka cynamonowe? Dlatego, że w sumie cynamon ma silne działanie antybakteryjne. Pomaga również przy zaburzeniach trawienia oraz kiedyś wykorzystywano go jako afrodyzjak przy braku np. Rui klaczy. Generalnie ja bardzo lubię robić sama swoje takie naturalne rzeczy dla koni, bo wiem po prostu wtedy, co im daję i co jest w jakim składzie. Także myślę, że jeszcze więcej się pojawi takich różnych przepisów, bo po prostu sama lubię je robić. Także mam nadzieję, że Wam też się spodobał ten filmik z tym przepisem i dajcie znać w komentarzach, czy Wam po prostu wyszedł. Również możecie mnie oznaczać na Instagramie, jeśli ktoś ma. Jeśli zrobiliście właśnie te ciasteczka z mojego przepisu, to będzie mi bardzo miło, jeśli mnie oznaczycie i po prostu wtedy wpadnę do Was i popatrzę, jak Wam poszło. Także trzymajcie się i do zobaczenia już w następnym odcinku z Vlogmasów, czyli jutro. To pa pa!